Karolina Mrozicka, znana z grupy Dresscode, odniosła się do swojej afery skarpetkowej i postanowiła odpowiedzieć na zarzuty związane z konsumpcjonizmem. Łatwogang podjął się kolejnemu kosmicznemu wyzwaniu i po przebiciu najbardziej lajkowanego polskiego zdjęcia czy przejechaniu rowerem do Afryki, teraz postanowił przebić najbardziej komentowanego TikToka na świecie, a dodatkowo Jay-Z usłyszał zarzuty o napaść seksualną na 13-letniej dziewczynce. Jakiś czas temu głośno zrobiło się w sieci o Karolinie Mrozickiej ze względu na jej konsumpcjonizm, jaki przedstawiła w swoim materiale. Internauci obszernie skrytykowali influencerkę, a ta postanowiła odnieść się do zarzutów w najnowszym odcinku Dresscode. Karolina swoją karierę zaczęła w hotelu Paradise, a następnie dołączyła wraz ze swoim chłopakiem Erykiem Moczko do projektu Dresscode założonym przez Bagiego oraz Maćka i Ubrania. Organizowali oni imprezy po całej Polsce, a także regularnie nagrywali na YouTubie. Oprócz tworzenia z ekipą, Karolina posiada również własny kanał, na którym prowadzi content lifestyle'owy. Opublikowała ona na nim jesienny haul zakupowy i pokazała trzy wypchane po brzegi torby ze skarpetkami z firmy Oysho, które kupiła, ponieważ są jej ulubionymi. Jak sama influencerka mówi w filmie, może być ich aż 40 par,
No, jest tego multum i dosłownie jakbym zliczyła, to jest 40 par skarpet, dosłownie.
z czego 15 kompletnie niczym się nie różni. W dalszej części materiału chwali się ona zakupem 4 par tych samych agów, które różnią się tylko i wyłącznie kolorem. Oprócz tego Karolina posiada jeszcze dwie pary z poprzedniego roku, co łącznie daje nam 6 par butów tego samego typu. Internauci skrytykowali ją po tym filmie za konsumpcjonizm, który ich zdaniem bardzo dobitnie tam pokazała. Nie potrafią zrozumieć, po co jej tona skarpetek i aż tyle par butów na jeden sezon. Jak czytamy. Kurwa, to jest straszne, jak tacy ludzie mają przeprane mózgi, że oni tego wszystkiego potrzebują. Nienawidzę kurwa tego konsumpcjonizmu u influencerów. Jeszcze żeby to były jakieś sensowne rzeczy, a oni na potęgę kupują ubrania, buty, kosmetyki na jeden sezon. Ekipa Dresscode zaczęła teraz nagrywać vlogmasy, a na ich kanale pojawił się film o tytule Trudne pytania do Dresscode. Karolina została zapytana, czy krytyka w jej stronę zakupienia identycznych butów oraz dużej ilości skarpetek była słuszna. Odpowiedziała, że nigdy nie spodziewała się, że będzie z czegoś takiego rozliczana oraz że jest to dla niej dziwne, ponieważ skarpetki to część bielizny.
Ludzie, którzy się wypowiadają na ten temat, nie wspominają o tym, że ja powiedziałam w filmie, że kupiłam je tylko i wyłącznie dlatego, że były na promocji i że będą świetnym prezentem na święta dla rodziny.
Argument rabatu niestety nie pomaga Karolinie, ponieważ kupowanie z okazji jeszcze bardziej uwypukla problem nieprzemyślanego konsumpcjonizmu. W dalszej części ekipa zaczyna ją bronić, a ona sama zaczyna porównywać swoje zachowanie do zajawki, jaką jest na przykład zbieranie butów. Maciek i Ubrania, który jest znany ze swojej miłości do obuwia oraz kolekcjonowania limitowanych par, próbuje to skonfrontować.
Stricte jacyś sneakerheadzi. Ile macie par butów albo kiedyś mieliście?
Ja mam dużo, ale wydaje mi się, że tu nie jest ten sam case, że wiesz, jakby kolekcjonerów butów nie warto porównywać, dlatego że wiesz, te buty są często limitowane, nie są dostępne więcej, jakby ty je trzymasz, one mają wartość, w sensie to jest jakbyś trzymała, nie wiem, zegarki, wiesz, o co chodzi.
No okej, ale ja na przykład...
W sensie wiadomo, że to jest na dużo większą skalę produkowane niż pewnie zegarki.
Okej, ale co można kolekcjonować, a czego nie można?
Sprawa Karoliny Mrozickiej pokazuje rosnącą polaryzację w dyskusji na temat konsumpcjonizmu w erze socjali. Chociaż influencerka może uważać swoje zakupy za osobistą sprawę, to jej decyzje publikowane w internecie stają się częścią szerszej narracji, która budzi zarówno emocje, jak i krytykę. To przypomina nam, że odbiorcy oczekują od twórców nie tylko inspiracji, ale także odpowiedzialności za promowane wartości. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i subskrybujcie kanał, żeby być na czasie. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest marka Fluff, która zadbała o idealne nawilżenie naszej skóry twarzy. Robienie skincare i dbanie o swoją cerę staje się coraz modniejsze, więc tym bardziej warto sięgać po zaufane kosmetyki, takie jak te. Moim pierwszym krokiem będzie oczyszczenie buzi i użyję do tego balsamu do demakijażu. Bardzo zaskoczyła mnie jego delikatna konsystencja, która po rozprowadzeniu zmienia się w olejek, który z łatwością domyje nawet wodoodporny makijaż, a na dodatek przepięknie pachnie malinami i migdałami. W kolejnym kroku sięgam po esencję do twarzy z kwasem hialuronowym na bazie fermentowanego ekstraktu z bambusa i wiem, brzmi to skomplikowanie, ale uwierzcie, że działa cuda. Formuła świetnie sprawdzi się przy buziach potrzebujących nawilżenia i regeneracji, a poza tym warto zwrócić uwagę na atomizer, który dozuje maksymalnie przyjemną i drobną mgiełkę. A teraz czas na dopełnienie, czyli mleczko do twarzy, które ja akurat posiadam w trzech odsłonach: liczi, malina i zielona herbata. Każdy z nich posiada inne właściwości. Liczi super nawilża, malina dodaje blasku, a zielona herbata zmatowi tłustą skórę i pomoże zmniejszyć widoczność porów. Mleczka mają mega lekką konsystencję, która może posłużyć jako krem, serum, baza pod makijaż czy maseczka i chyba nie muszę Wam mówić, jak wszystkie przepięknie pachną. Dla dodatkowego ukojenia kosmetyki można umieścić w mini lodówce, która z łatwością zmieści się w każdym domowym zakamarku i zawsze będzie skutecznie chłodzić nasze pielęgnacyjne produkty. Marka Fluff jest dostępna w Rossmannie, a już od 17 grudnia startuje świąteczna promocja, także sprawdzajcie. Łatwogang jest znany z ciekawych i nieoczywistych treści, do których często angażuje naprawdę wiele osób. Takim przykładem był jego pomysł, aby pobić rekord najbardziej lajkowanego zdjęcia na Instagramie w Polsce, które należało do Friza, Wersow oraz Majusi. Łatwogang wstawił zdjęcie swojej stopy wraz z TikTokiem, w którym ogłosił swój pomysł i w zaledwie 3 dni pobiło ono rekord, zbierając ponad milion polubień. Obiecał on, że jeżeli tak się stanie, to przejedzie rowerem z Polski do Afryki, co zresztą później zrealizował. Jego podróż zajęła mu niecały miesiąc, a podczas niej zrobił ponad 3000 kilometrów. Codziennie publikował on statystyki, gdzie informował widzów o samopoczuciu, kraju, w jakim się znajduje oraz przebytych już kilometrach. W komentarzach możemy przeczytać słowa uznania. Brat za każdym razem udowadnia, że jest gotowy na wszystko. Jesteś chyba jedyną osobą na TikToku, która jak coś obiecuje, to wiadomo, że to zrobi. Chłopiec niesamowity, ogromny szacun, Piotrek. I tym razem opublikował TikToka, że chce przebić największą ilość komentarzy pod filmikiem na właśnie tej platformie.
TikTok z największą ilością komentarzy na świecie należy na ten moment do Amerykanów i ma ich 12 milionów. I pomyślałem sobie, co gdyby to przebić, żeby rekord należał do Polski.
Powiedział, że wynosi on 12 milionów, jednak internauci w komentarzach zwrócili mu uwagę, że jest jeszcze jeden, który ma aż 20 milionów. Poprosił on o pomoc swoich widzów, bo oczywiście bez nich nie miałoby to prawa bytu, a oni jak zwykle bardzo się zaangażowali. Możemy to zobaczyć po komentarzach, których jest już ponad 15 milionów w 5 dni. Oprócz tego Piotrek obiecał, że jeżeli uda mu się przebić rekord, na co są duże szanse, to jakimś cudem przekona, aby MrBeast powiedział, żeby wynagrodzić także zaangażowanie internautów, influencer obiecał, że wybierze jedną osobę z komentarzy, której przekaże 100 tysięcy złotych.
Polska górą!
Ale żebyście też coś z tego wszystkiego mieli, jeżeli nam się to rzeczywiście uda, to obiecuję, że wylosuję osobę z komentarzy spod tamtego TikToka, której dam 100 tysięcy złotych.
Do akcji dołączył się także tiktoker Macios, który powiedział, że jeżeli Polska pobije ten rekord komentarzy, to pojedzie do wsi Leokadia i zaśpiewa tam piosenkę Young Leosi. Zaprosił on także samą raperkę oraz Piotrka, aby pojechali z nim, ale na ten moment o tym jest cicho. Śmiało można powiedzieć, że Łatwogang dobrze wie, jak angażować ogromną społeczność, pozornie niemożliwe wyzwania i jest bardzo pomysłowy, co wyróżnia go na tle innych tiktokerów. Czy influencer ostatecznie pobije rekord? Zapewne dowiemy się w ciągu następnych dni. Jeżeli pojawi się jakakolwiek aktualizacja do tego tematu, to oczywiście o wszystkim będziemy Was informować. I nie musieliśmy długo czekać na aktualizację, ponieważ rekord został solidnie przebity. I nawet nie wiem, jakim cudem wszyscy się tak zmobilizowali, ponieważ między 15 milionami a przebiciem 20 milionów nie minął nawet dzień. Co ciekawe, Polacy rodacy wcale nie zwalniają i na stan aktualizacji filmik przebija 24 miliony komentarzy. Szczerze jestem ciekawa, czy ktoś podejmie się próby jakiejkolwiek rywalizacji, a chyba jeszcze bardziej nie mogę się doczekać, co jeszcze wymyśli sam Piotrek. Po prostu brawo, ten gość chyba nigdy nie przestanie nas zadziwiać. A teraz przejdziemy do ogromnej hollywoodzkiej afery dookoła rapera i producenta muzycznego Diddy'ego, ponieważ pojawił się ciąg dalszy. Tym razem chodzi o osobę, którą internauci już od początku wypłynięcia sprawy podejrzewali o dopuszczenie się podobnie obrzydliwych czynności, jakie zarzucono Diddy'emu, i chodzi o innego znanego amerykańskiego rapera Jay-Z, który znany jest ze światowej sławy hitów takich jak na przykład Empire State of Mind. Dla szybkiego przypomnienia, Diddy aktualnie przebywa w areszcie, a oskarżony jest o przestępczy spisek, handel ludźmi w celach seksualnych oraz transport osób w celu uprawiania prostytucji, a w jego stronę skierowano aż 120 pozwów w tychże sprawach. W sprawie męża Beyoncé wystawiono oskarżenie o dopuszczenie się gwałtu na 13-letniej dziewczynce, którego ten miał się dopuścić w okolicach lat 2000 podczas imprezy na gali MTV Video Music Award. Co więcej, w tym obrzydliwym czynie miał mu towarzyszyć sam aresztowany. Warto dodać, że mimo różnych domysłów w sieci i doszukiwania się powiązań innych gwiazd z przestępstwami Diddy'ego, to pierwszy celebryta, wobec którego realnie został złożony pozew. Sam pozew pochodzi od tak zwanej Jane Doe. Jest to określenie na kobiety, które swoje prawdziwe personalia chcą zachować w tajemnicy, lecz co ciekawe, został on złożony jeszcze w październiku i dotyczył on tylko i wyłącznie Seana Combsa. Dopiero 8 grudnia Jane Doe postanowiła uzupełnić dokument o nazwisko Seana Corey Cartera, szerzej znanego jako Jay-Z, które wcześniej w pozwie figurowało jako Celebrity A. Kobieta zeznała, że jako trzynastolatka została odurzona narkotykami, a następnie wykorzystana seksualnie po gali MTV Video Music Awards. Najpierw przez Cartera, a później przez Combsa. Do treści pozwu dodała także, że miała uderzyć Diddy'ego, po czym wybiegła z całego wydarzenia. To także scenariusz, który wielokrotnie przewijał się w pozwach w stronę producenta muzycznego. Jednak co ciekawe, prawnik Doe Tony Buzbee zwrócił się do Jay-Z o mediację w celu rozwiązania tej sprawy, a zapytany przez to Carter przez stację CNN stwierdził, iż jest to próba szantażu i wyłudzenia pieniędzy, przy okazji zaprzeczając oskarżeniom z pozwu. Tutaj jednak sprawa się nie zamyka, ponieważ jeszcze miesiąc temu CNN doniosło, iż anonimowy celebryta wniósł pozew przeciwko Busby'emu, w którym stwierdził, że padł ofiarą oszustwa mającego na celu wymuszenie okupu. Co więcej, adwokaci owej gwiazdy twierdzili, że Buzbee zagroził ujawnieniem sfabrykowanych dowodów na napaści na tle seksualnym obejmujących gwałty na nieletnich. Brzmi jak dziwny zbieg okoliczności i osób powiązanych ze sprawą, co? Prawnik oczywiście temu wszystkiemu zaprzeczył, mówiąc: jestem przekonany, że gdy wszystko zostanie ujawnione publicznie, to wszystko samo się rozwiąże. A na statement Cartera, w którym zaznaczył, iż ofiara próbowała wyłudzić od niego pieniądze, Tony odpowiedział, że wspomniana Jane Doe nigdy nie zażądała od rapera ani grosza. Wydaje się wysoce prawdopodobnym, że celebryta z listopadowej sytuacji to właśnie Jay-Z. Jednak to wciąż nie przesądza o jego winie w kwestii zarzuconej mu zbrodni. W szczególności, że na ten moment nie został jeszcze nawet aresztowany. CNN poprosiło partnerkę oskarżonego Beyoncé o statement, jednak ta wciąż go nie udzieliła. Jedno jest pewne, w tym wszystkim najbardziej poszkodowane są ich dzieci. Szczególnie w perspektywie, że ich córka Blue ma 12 lat, czyli niemal tyle, ile według zeznań miała Jane podczas gwałtu. Jeżeli nie chcecie, żeby te albo inne tematy was ominęły, to koniecznie subskrybujcie kanał, standardowo wbijajcie na nasze Instagramy i bądźcie na czasie.